W środę 17 czerwca na bardzo dobrze przygotowanej płycie boiska Stadionu Miejskiego przy ulicy Kąpielowej w Ostrzeszowie czwartoligowa Victoria rozegrała swój pierwszy sparing w okresie przygotowawczym. Na początek rywal nieco mniej wymagający, bowiem LZS Czajków jest beniaminkiem klasy okręgowej. Obie drużyny z treningami ruszyły od początku czerwca, jednak to LZS póki co rozegrał więcej meczów kontrolnych. Podopieczni Leszka Wódkowskiego wygrali już 16-0 z Ajaxem Rojów i zremisowali z Pelikanem Grabów 1-1.
Trenujemy dwa razy w tygodniu i plus sparing. Trenujemy ciężko, jest frekwencja dość dobra na treningach, nie można narzekać. Myślę, że przygotujemy się do sezonu dobrze.
Nie trudno zauważyć, że szkoleniowiec bardziej mobilizuje swoich zawodników do ciężkiej pracy w porównaniu do lat poprzednich. Powodem oczywiście jest awans, dlatego też LZS rozgrywa teraz więcej sparingów z nieco bardziej wymagającymi przeciwnikami. Stąd też w planie znalazła się Victoria, a w lipcu dojdzie jeszcze do spotkania z Orłem Mroczeń.
Chcemy się uczyć od najlepszych i po prostu poprawiać tą swoją grę, żeby te drużyny nam nakreślały nasze błędy, które popełniamy na boisku.
Czy Beniaminek wzmocni się przed startem nowych rozgrywek? Na chwilę obecną wygląda na to, że nie. Z Pelikana Grabów wrócił jednak Marcin Smuk, a klub jest otwarty na nowe twarze i w przypadku zainteresowania zaprasza do podjęcia treningów w Czajkowie. Przebieg i finał sparingu Victorii Ostrzeszów z LZS-em nie zaskoczył. Czwartoligowcy zdecydowanie wygrali, aplikując swoim rywalom aż 10 bramek, tracąc jedną, choć do przerwy, gdy goście mieli jeszcze siły, było skromne 2-0. Na tak efektowny wynik złożyły się 4 bramki zdobyte przez kapitana Macieja Stawińskiego. W dobrej formie był też Przemysław Dubiel, który zaliczył 2 trafienia. Po jednym zaś dołożyli Michał Mazurek, Kornel Skorzybut, Sebastian Jędrzejewski oraz Robert Skrobacz. Honorowe trafienie dla przeciwników zaliczył Emil Kliński. Drużyna Piotra Konstanciaka aktualnie nie testuje żadnego nowego zawodnika, a środowe spotkanie piłkarze potraktowali bardziej jako jednostkę treningową.
Można tak powiedzieć, no, troszkę się skupiliśmy nad sobą, coś tam trener nam nakreślił przed tym pierwszym sparingiem, co mamy grać. Chcieliśmy więcej boków uruchamiać i gdzieś to na początku, póki rywal jakieś siły posiadał, że tak powiem, no to gdzieś tam to było stykowa, no bo widać do przerwy było tylko 2-0. No gdzieś później zaczęliśmy bardziej dominować, no i wynik okazały.
Sromotna porażka Czajkowian jest wynikiem braku doświadczenia i błędów, jakie popełniali w trakcie sparingu.
No na pewno nie był to jakiś super mecz w naszym wykonaniu, natomiast myślę, że potraktowaliśmy to jako jednostkę treningową i I były też elementy pozytywne, z których wyciągniemy wnioski, ale i negatywne. Pokazała nam Victoria dzisiaj nasze słabości. Myślę, że na treningach będziemy nad tym pracowali, tak żeby jak najlepiej wypaść w lidze okręgowej.
No myślę, że dużo jeszcze pracy przed nimi. Zawsze skok wyżej w lidze jest to naprawdę duży przeskok wbrew pozorom, bo się tylko wydaje, że niby jeden szczebel wyżej, ale jest to dosyć duży progres, więc no, muszą pracować dużo, dużo więcej niż w lidze, w której byli wcześniej.
LZS Czajków w najbliższy weekend zagra z Olimpią Brzeziny. Victoria w środę 24 czerwca uda się do Królewskiej Woli, gdzie zmierzy się z Zenitem Międzybórz.